Przesyłam wielkie wyrazy wdzięczności dla darczyńców. Jeśli moje programy mają dla Ciebie jakąś wartość i jesteś w stanie wesprzeć mój kanał, to proszę zrób to. Nie mam i postanowiłem, że nie będę miał wpływów z reklam, więc tylko dzięki Waszemu wsparciu mogę utrzymać się na antenie. Dziękuję, że jesteście. Kris Rudolf. Cześć wszystkim, Kris Rudolf, Telewizja Nowej Rzeczywistości, nadaje z Caleta de Fuste, Wyspy Kanaryjskie. A dzisiaj taka audycja trochę przypadkowa, trochę taka ad hoc, bez przygotowania. Chodzi mi o to, żeby opowiedzieć trochę o spotkaniu, które już w tym tygodniu, piętnastego listopada bieżącego roku, odbędzie się właśnie w tej miejscowości Caleta de Fuste. Costa Antigua to taka dzielnica tej, tego, tej miejscowości, miasta. No tutaj wszystkie miasta właściwie można powiedzieć, że są miasteczkami niewielkie. Nawet niedaleko stąd leży stolica Fuerteventury, Puerto del Rosario i, i to też nie jest duże miasto. Dlatego trudno tak się odnosić tutaj w kategoriach europejskich, gdzie miasta mają po trzysta, pięćset czy ponad milion mieszkańców. No dobra, ale wracam do tematu. A, a właściwie do tematu też tego spotkania, które właśnie odbędzie się w sobotę. Są czasy bardzo burzliwych zmian. Dużo się dzieje na świecie, w każdym z nas też następują zmiany, ponieważ dochodzi do przemiany, rzekłbym, epokowej. Wychodzimy, czy już wyszliśmy z epoki ryb, wchodzimy na wyższy poziom ery wodnika. No to tak astrologicznie można by było wyjaśnić. No i co za tym idzie, zmieni się paradygmat naszego życia. To znaczy ogólnie wiadomo, że ludzkość w tej chwili dzieli się na dwie grupy. Jedna grupa, która nie potrafi pogodzić się z tym, że Matrix, w którym w tej chwili doświadczamy, zmienił się tak bardzo na gorsze i próbują coś z tym zrobić, albo poddają się i dają się stłamsić.
A drudzy znowu chcą wyjść poza ten paradygmat oszustwa, kłamstwa, cierpienia, bólu i śmierci i chcą wejść na poziomy doświadczeń, na których już tego typu sytuacji nie będzie. Jedni i drudzy jako twórcy, kreatorzy własnej rzeczywistości mają szansę osiągnąć to, co chcą, czyli ci, którzy chcą zostać w Matrixie i, i nadal doświadczać bólu, cierpienia, znoju, <clears throat> i rzeźbić gdzieś tam różnego typu dziwne konfiguracje i doszukiwać się prawdy w zakłamanym świecie, no to oni tutaj będą mogli sobie zostać i dalej nawet nie wiem, co z nimi będzie, to mnie nie interesuje, ponieważ ja chcę należeć do tej drugiej grupy. Do grupy, która będzie żyła w świecie prawdy, kreacji, miłości, radości i szczęścia. No tak się zapowiada paradygmat ery wodnika. I to jest właśnie mój cel. I moim celem, jeśli chodzi o nagrywane audycje i warsztaty, które prowadzę, również jest pokazanie tym, którzy będą chcieli z tego skorzystać, pokazanie drogi, ścieżki wejścia na erę wodnika do nowej rzeczywistości. Dlatego moja telewizja nazywa się Telewizją Nowej Rzeczywistości, ponieważ główne, głównym motywem wszelkiej działalności w tych moich nagraniach to jest właśnie to pokazanie ścieżki wyjścia z Matrixa na nową rzeczywistość nowej ery wodnika. Tak to właśnie widzę i o tym będę mówił na spotkaniu piętnastego listopada w Caleta de Fuste. A warto też jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na pewne aspekty dzisiejszego życia dla tych, którzy gdzieś tam błąkają się po peryferiach tego świata, nie wiedzą, komu zaufać, nie wiedzą, co dalej robić. Ja nie mówię, że czy nie namawiam nikogo, żeby od razu ufać w to, co ja mówię. Jeśli moja, moje informacje nie rezonują z tobą, to znaczy, że jesteśmy na innych poziomach. Nie znaczy, że gorszy, lepszy, tylko po prostu inny poziom. I, i, i w takim razie nie ma sensu tego tematu rozwijać, ale jeśli wiedza, którą przekazuję, rezonuje z tobą, no to może warto jednak a, zagłębić się w nią i, i wykorzystać w, dla swoich osobistych własnych celów. W tej chwili świat bardzo mocno huczy, mówi o wojnie, o przemianach w Europie, no a właściwie na całym świecie drożyzna, lęk przed nieznanym, lęk przed wojną, lęk przed zamordyzmem, który wprowadza nam świat. Jaszczury bardzo mocno I efektywnie w tej chwili działają i zapędzają ludzi do zagród N W O. Zmieniają to wszystko, w, układając bardzo piękne płaszczyki, koszulki, ubranka po to, żeby ludzie uwierzyli i poszli tam dobrowolnie. Jaszczur nie ma mocy kreacji, w związku z tym sam nie stworzy nowej rzeczywistości tego swojego M W O. Musi do tego wykorzystać ludzi i musi jakoś przekonać tych ludzi, aby się zgodzili na to, by to wszystko sami stworzyli. Tak, bo my kreujemy swoją rzeczywistość albo dla siebie, albo dla jaszczura. A więc warto się rozeznać w sytuacji, jaka jest dookoła, warto się rozeznać w sytuacji światowej i wtedy dopiero wybierać, w którym kierunku chcemy iść, co robić. No a politycy bardzo mocno no, wprowadzają nas w błąd, wpuszczają w maliny. Wiecie to doskonale, wielokrotnie was, was oszukali i nadal będą oszukiwali, jeśli im zawierzycie. Bo jeśli raz dacie się oszukać, no to taki polityk jest oszustem, ale jak drugi raz dacie się oszukać, no to jesteście idiotami, bo nie wyciągacie wniosków z sytuacji. No i właśnie tak jest z większością ludzkości. Pomimo tego, że jest oszukiwana non-stop, ciągle głosują na tych samych. Tych samych ludzi, którzy zmieniają tylko koszulki, barwy, nazwy partii, ale robią ciągle to samo i robią coraz bardziej bezczelnie i coraz bardziej okrutnie. To od was zależy, jaką drogę wybierzecie i komu powierzycie swoją uwagę i energię, no bo ta uwaga i energia kreuje rzeczywistość wkoło każdego z nas. Pamiętajmy, że ścieżka wzniesienia, czy w ogóle kreacja swojej własnej rzeczywistości, to jest kreacja siebie samego od wewnątrz. Tam jest prawdziwy świat, tam są prawdziwe narzędzia, którymi możemy stworzyć rzeczywistość taką, jaka później pojawi się w naszym świecie. Bo każdy ma swój bąbelek wszechświata, w którym to bąbelku odgrywa główną rolę. No i każdy ponosi konsekwencje swoich wewnętrznych czynów, swoich wyborów, swoich decyzji, swoich wierzeń, emocji, uczuć. Wszystko to, co w nas, w co uwierzymy, czego pragniemy, czemu poświęcamy uwagę przede wszystkim, to później pojawia się w naszym życiu. Więc jeśli będziemy się koncentrowali na negatywach, które dostarcza nam w dużych ilościach poprzez media różnego typu informacje Matrix czy tam jaszczur, no to będziemy kreowali sobie właśnie taki świat, jaki chciałby, żebyśmy stworzyli Jaki chciałby jaszczur, żebyśmy dla niego stworzyli. To wszystko właśnie w ten sposób polega. Nie każdy wie, jak kreować swoją rzeczywistość, nie każdy nawet ma odwagę podjąć się takich działań. Uważa, że jeśli zrzuci to na jakiegoś Jezusa, na polityków, na Radę Galaktyczną, to już to będzie wszystko ok. No moim zdaniem nie będzie i zresztą widzicie, jak długo rządzą tutaj e, e, no, ten e, ulubiony Bóg, Jezus, czy tam ktoś jeszcze inny i jak e, gorszy jest świat z każdym dniem, z każdą godziną. Będziemy chcieli, to wyjdziemy z tego całego syfa, w którym tutaj teraz jesteśmy i jaszczury specjalnie podkręcają nam ślub, śrubę po to, żebyśmy zrozumieli, jak bardzo jesteśmy stłamszeni i żebyśmy w końcu no, wykonali jakiś ruch, który powie dosyć jaszczurom i zaczniemy wychodzić z dołka. No właśnie o tym będzie mowa na spotkaniu FUERTA Meeting piętnastego listopada, czyli w najbliższą sobotę w La Pyramide, to jest taki apart hotel, w którym się spotkamy. Ci, którzy będą chcieli, to przyjdą i, i będziemy sobie o tym rozmawiali. Ja pokażę swoje rozwiązania, swoje ścieżki dotyczące właśnie wyjścia z Matrixa, ale też wyjaśnię sytuację polityczną na świecie, o co tu wszystko chodzi. Bo ludzie nie rozumieją tego. No, na przykład ta dziwna wojna w Europie obok Polski. Eee, jedyne prawdziwe to jest to, że ludzie giną. No tak, i, i praktycznie niewiele się zmienia. Zarabiają tylko politycy i zarabiają producenci broni. No tak, bo cały czas się tłuką, broń idzie, ludzie podatkami płacą za tą broń, uważając, że działają dla własnego bezpieczeństwa. A tam ci, którzy chcą wiedzieć, to wiedzą, że tam niewiele się dzieje poza linią frontu. Festyny, zabawy, rozkosze. No tak to właśnie się dzieje, a reszta świata płaci za to wszystko. No i niektórzy tylko zacierają rączki, ponieważ zyski wzrosły im tysiąckrotnie. No, o to właśnie chodzi na tym spotkaniu, żeby wyjaśnić prawdziwe przyczyny rzeczy, prawdziwe przyczyny e, tego, co nas spotyka, no i pokazać metody, którymi będziemy mogli odmienić własne życie, a jak odmienimy swoje własne osobiste życie, wtedy odmieni się świat dookoła. Przypominam, piętnastego listopada bieżącego roku Caleta de Fuste, to są Wyspy Kanaryjskie, a tak dokładnie Fuerteventura, bardzo piękna wyspa. Ja jestem zauroczony tym miejscem. W takiej dzielnicy, która nazywa się Costa Antigua, Spotkamy się w apart hotelu La Piramide. Tu wszystkie informacje na ten temat znajdziecie pod tym, no wszystkie, ale adres znajdziecie tu również pod tym nagraniem. No i wstęp wolny, kto będzie chciał, to sobie przyjdzie. Między dwunastą a osiemnastą będę tam ze swoimi kolegami po to, żeby spotkać się z wami, zintegrować środowiska, być może polonijne tutaj na, na wyspie, czy w ogóle na Wyspach Kanaryjskich, bo wiem, że parę osób no, zapowiadało, że przyjedzie z innych wysp. Żebyśmy nawiązali kontakty, poznali się, dowiedzieli, co, kto czym się zajmuje, jak możemy to wspólnie wykorzystać. Tu, jeśli chodzi o mnie, to nie chodzi mi, nie mam na celu jakby skupianie wkoło siebie ludzi z ich działalnością. No ja tutaj zakładam takie swoje centrum, e, które nazywa się właśnie Fuerta i będę bardzo chętnie współpracował z innymi ludźmi, którzy może mają podobne upodobania, podobne działania prowadzą. Połączeń, połączymy może siły, może czasami będziemy współpracowali, ale będziemy wiedzieli, gdzie kto jest i czym się zajmuje i w razie potrzeby będziemy mogli z kimś takim się kontaktować. Będę również nagrywał jakieś materiały, być może one pojawią się również na V T V Studio, nie wiem, Rachel jeszcze nie potwierdził. Jak nie, no to na moim kanale, na YouTubie i na Rumble tego typu informacje rozprzestrzenimy w świat. No, zapraszam w takim razie w najbliższą sobotę, piętnastego listopada bieżącego roku, dwunasta a osiemnasta w tych godzinach tam będę czekał na Was. Cześć wszystkim, najlepszego. No i tak jeszcze na samo zakończenie bardzo dziękuję darczyńcom. Niewielu już ich jest, ale zawsze ci, którzy tam się pojawiają, są mile widziani i przesyłam wyrazy wdzięczności. Cześć.
Przesyłam wielkie wyrazy wdzięczności dla darczyńców. Jeśli moje programy mają dla Ciebie jakąś wartość i jesteś w stanie wesprzeć mój kanał, to proszę zrób to. Nie mam i postanowiłem, że nie będę miał wpływów z reklam, więc tylko dzięki Waszemu wsparciu mogę utrzymać się na antenie. Dziękuję, że jesteście. Kris Rudolf.